Dzień dobry. Dzień dobry o poranku. Zapraszam Cię do wspólnej praktyki połączenia z duszą. I tak jak niektórzy mogą przebudzać się do swoich trosk, zmartwień, problemów, tak tu i teraz ja z Tobą postanawiam przebudzić się do naszych marzeń, do naszych pragnień. I moją intencją jest to, żeby ten czas pomógł Ci przebudzić się jeszcze bardziej do Twoich marzeń, do Twojego pragnienia, do zupełnie nowej wibracji, do Twojej nowej wizji. Dziękuję, dzień dobry, cześć Adam, cześć Asiu, cześć Ula. I dzisiaj chcę popracować z Tobą podczas tego poranka nad Twoim połączeniem z Twoją wizją, z Twoim marzeniem. Dlaczego nie mamy energii albo nie chce nam się wstawać czasami, albo tracimy motywację, tracimy wiarę, bo gubimy kontakt z naszym marzeniem, z naszym pragnieniem, z powodem, dlaczego robimy to, co robimy, dlaczego to dla nas takie istotne i ważne. Więc dzisiaj, w dzisiejszej praktyce chcę popracować z Tobą nad tym, nad Twoją wizją. Wspaniale. Więc teraz pozwólmy sobie znaleźć wygodną pozycję i swobodnie, spokojnie zamknąć oczy. I weź oddech. Oddech, który uziemi Cię w tu i teraz. Oddech, dzięki któremu poczujesz obecność w Twoim ciele. Oddech, który przepełni całe Twoje ciało ulgą i spokojem. Dzisiaj kolektywnie Ty i ja świadomie odmawiamy życia w strachu, lęku i niepokoju. Dzisiaj, teraz świadomie wybieramy wznieść naszą świadomość, wznieść naszą wibrację do poziomu spokoju wypływającego ze świadomości duchowego wsparcia i prowadzenia.
Dzisiaj świadomie wybieramy wznieść naszą świadomość do poziomu jedności ze wszystkim, do świadomości, że jesteśmy połączeni z nieograniczoną inteligencją, nieograniczonymi możliwościami, ze świadomością, że to, czego pragniesz, najpierw pragnie ciebie. Następnie tu i teraz, z tej pozycji, skup się i przywołaj 3 obrazy, które w Twoim życiu wskazują na to, że doświadczasz postępu, poprawy, że Twoje życie już teraz Cię cieszy, już teraz jest wspaniałe.
Amar Das Guru,
I niech moje słowa staną się Twoją medytacją.
Ramdas
Tak, czuję ogromną wdzięczność. Jestem taka wdzięczna za to życie, które jest mi dane. Jestem wdzięczna za ten poranek.
Ardas
I tak, chcę więcej. Otwieram się na jeszcze więcej.
Amar Das
Przywołaj teraz Twoje pragnienie.
Ramdas
To, co chcesz zmanifestować w Twoim życiu. Ten rezultat, to pragnienie, ta zmiana. Zwizualizuj to.
Ardas Amar Das Guru,
Ja tu i teraz jestem taka wdzięczna
Amar Das Ardas
za to, że to, czego tak bardzo pragnęłam, na co tak pracowałam, o co się tak bardzo starałam, stało się dla mnie rzeczywistością. Jako ta kobieta, która już się tym cieszy, która już to ma, która już tego dokonała, Jestem taka wdzięczna. Dziękuję za mój sukces. Dziękuję za tę piękną, pozytywną zmianę, za to rozwiązanie. Dziękuję za to, że do końca utrzymałam wiarę, że się nie poddałam, nie zwątpiłam. Dziękuję za wspaniałe zdrowie, którym się cieszę, które doceniam. Dziękuję za moją cudowną i wspierającą rodzinę, która także cieszy się z moich postępów, z moich dokonań, z mojego powodzenia. Dziękuję za piękny, swobodny, dostatni przepływ finansowy w moim życiu. Jestem taka wdzięczna, że mam swobodny, stały, cudowny przepływ finansowy w moim życiu, że pieniądze swobodnie i z łatwością płyną w moim życiu, że wspierają mój wkład, moją misję, moje zadanie na tej planecie. Dziękuję, że swobodnie mogę o siebie zadbać, o mój wygląd, o moje ciało. Dziękuję, że to, czego tak pragnęłam, jest błogosławieństwem nie tylko dla mnie, ale dla wszystkich wokół. I dzięki temu, że po nie sięgnęłam i powiedziałam temu tak, wszyscy wokół mnie w rezultacie są błogosławieni. Czuję taką wdzięczność w sercu za ten sukces, za to powodzenie, za tę łaskę. Moje serce przepełnia wdzięczność i radość, że stałam się kobietą, która żyje na miarę swoich pragnień.
Zauważ ten stan, gdy już to masz, już to czujesz.
Ramdas Guru
I uśmiechnij się do tego marzenia, które już wychodzi ci naprzeciw, które tak bardzo chce ciebie. Wszystko to, czego chcesz i pragniesz, najpierw chce i kocha ciebie. I zrób delikatny wydech. Teraz skup się delikatnie na twoim ciele. Jak się dzisiaj czuję? Daj mu uwagę.
Amar Das Guru
Czego potrzebujesz, moje ciało?
Ardas Pai Ramdas Guru
Gdyby twoje ciało mogło ci coś powiedzieć,
Ramdas
dać wskazówkę, poradę,
Sai
to co by to było?
Ardas Pai Amar Das Guru Amar Das Guru
Następnie, zaczynając od głowy do stóp, zeskanuj swoje ciało i zauważ, czy są w nim jakieś napięcia, jakaś część ciała, która być może po przespanej nocy jest nieco przykurczona, napięta, a może przyjęła na siebie
Ardas Amar Das
pewien stres, pewien ciężar.
Amar Das
Zauważ
Ardas Pai
i obejmij tę część Twojego ciała uwagą. I teraz świadomie
Ramdas Ramdas
postaraj się ją rozluźnić,
Sachi Sai
puścić to napięcie,
Ardas Pai
znaleźć komfort.
Amar Das Guru
I skieruj tam do tej części ciała Twoją świadomość i poślij tam miłość. I obserwuj, co się dzieje, gdy z miłością uwalniasz napięcie. Kontynuuj rozluźnianie Twojego ciała. Ono jest takie piękne, tak cudownie Ci służy. Jest świątynią Twojej duszy. Jest takie piękne. Jest takie boskie. Cudownie. I teraz chcę zrobić z Tobą krótką wizualizację. Jeśli była jakaś sytuacja w ciągu tego weekendu, w ciągu ostatnich dni, w których doświadczyłaś napięcia z inną osobą, może sprzeczki, może jakiegoś stresu, wymiany zdań, która była dla Ciebie krzywdząca lub stresująca, to przywołaj tę osobę. I po lewej stronie Twojej wewnętrznej wizji zobacz tę osobę. Osobę, do której nadal żywisz jakiś żal lub jest między Wami pewna nieczysta energia, pewne zakłócenie. Zobacz ją po lewej stronie Twojej wewnętrznej wizji, taką jak Ci się jawi, taką, jaką ją widzisz. I w miejscu jej serca zobacz białą, małą, świetlistą kulę. I ta kula, ta biała, świetlista kula zaczyna się poszerzać. Zaczyna coraz bardziej rozpromieniać to ciało tej osoby.
Do tego stopnia, że wychodzi poza jej ciało. Oświetla przestrzeń wokół niej. To światło jest bardzo ekspansywne wokół całej jej osoby. Powiększa się. A teraz po prawej stronie Twojej wewnętrznej wizji zobacz siebie, taką, jaką siebie widzisz. I w samym środku Twojego ciała, na poziomie Twojego serca, zobacz małą, białą, świetlistą kulę u siebie. I ta kula coraz bardziej się powiększa. Zaczyna oświetlać i pokrywać całe Twoje ciało. Zaczyna promieniować coraz bardziej. Do tego stopnia, że wychodzi poza Twoje ciało. I Twoje ciało staje się tylko cieniem, a cała aura tego światła wokół Ciebie coraz bardziej promienieje wokół Ciebie. I spójrz jeszcze raz na tę drugą osobę po lewej stronie i zobacz, jak jej aura, światło powiększa się coraz bardziej, rośnie coraz bardziej, powiększa się i powiększa się. I spójrz teraz na ciebie. Twoja aura i Twoje światło powiększa się, powiększa się, promienieje, aż do momentu, w którym światło wokół ciebie i tej drugiej osoby łączy się w pięknej fuzji, boskiej fuzji i dostrzegasz, że jesteście jednym.
Wszyscy jesteśmy jednym. I weź oddech. Pięknie. Teraz pozwól sobie położyć rękę na sercu. Gdy Twoje serce jest przepełnione wdzięcznością, gdy stajesz się nową, najlepszą wersją Ciebie, gdy uwolniłaś ciało i duszę od tego, co ciążyło, od napięć. Z ręką na sercu powiedz teraz wewnętrznie 3 razy: kocham Cię, kocham Cię, kocham Cię, kocham Cię. Jeśli przejdą Cię ciarki lub pod ręką poczujesz ciepło, to znak, że Twoja dusza jest przy Tobie, jest z Tobą i czujesz ją. I niech to słowo kocham Cię pogłębi Twoje poczucie miłości.
Ardas Ramdas Guru Ramdas
Teraz jest
Ramdas
przestrzeń na to, żeby połączyć się z Twoją duszą, z Twoim boskim prowadzeniem. Twoja dusza jest bardzo blisko Boga, blisko nieograniczonych możliwości i rozwiązań, blisko cudów, blisko błogosławieństw.
Ardas Ramdas
Moja duszo, dziękuję, że jesteś przy mnie.
Ramdas
Moja duszo, co mogę w tym tygodniu dla Ciebie zrobić? Czego potrzebujesz? Czego pragniesz?
Przychodzę dzisiaj do Ciebie z prośbą, byś pomogła mi dostrzec mój potencjał. Proszę Ciebie, moja duszo, Boże, pomóż mi powiedzieć tak temu, czego pragnę, mojemu powołaniu i w nie uwierzyć. Chcę wnieść wkład dla innych. Chcę służyć. Chcę nieść światło i szczęście. Moja duszo, proszę Cię teraz o nową wizję, o szczególne prowadzenie. Proszę Cię, byś pokazała mi, co jest dla mnie możliwe teraz, gdy jestem bliżej Ciebie, gdy chcę Cię słuchać, gdy Ci ufam. Pokaż mi nową wizję. Odśwież ją. Przypomnij mi ją. Pokaż mi, co ja ze swoją osobowością tutaj na ziemi, wraz z Tobą, moją duchową, niefizyczną częścią, co jesteśmy w stanie, co jest dla nas teraz możliwe. Jeśli wybiorę miłość, jeśli wybiorę entuzjazm, jeśli wybiorę obfitość, co staje się możliwe? I daj sobie teraz 30 sekund, żeby pójść za tym, żeby się w to wczuć, żeby tylko pozwolić na ten obraz, na symbol, na wewnętrzny przekaz.
Co jest teraz dla mnie możliwe? Czego pragniesz, moja duszo?
Ardas Bhai, Amardas Guru, Amardas Guru, Ardas Bhai, Ramdas Guru, Ramdas Guru, Ramdas
I teraz zrób wydech, uśmiechnij się
Ardas Bhai,
i swobodnie, spokojnie możesz otworzyć oczy
Ardas Bhai,
i przyjąć.
Ramdas Guru.
Pięknie Ci dziękuję za tę poranną praktykę. Ważne jest dzisiaj, żebyś wracała do Twojej wizji, do tego, czego pragniesz. Pamiętaj, powtarzaj to słowo, wierzę, wierzę, że to jest możliwe dla mnie. Wierzę, wierzę, bo według Twojej wiary będzie Ci dane. Pięknie dziękuję za ten wspaniały czas i wiem, że służy nam każdego poranka i pamiętaj, że zawsze możesz liczyć na to duchowe wsparcie. Wystarczy, że zadasz pytanie, wystarczy, że zapytasz się siebie. Dziękuję, życzę Ci udanego tygodnia. Widzimy się wkrótce tutaj na fanpage'u i każdego poranka o 6:30. I jeśli to wideo było dla Ciebie wartościowe, proszę podziel się nim z innymi, pomóż mi podzielić się tym pięknym przekazem i wesprzeć także wielu innych ludzi. Dziękuję, kłaniam się i pięknego dnia dla Ciebie.